Baltimore w stanie Maryland, gdzie za kilka minut powinien rozpocząć się pojedynek Barcelony z Milanem, a na to starcie zapraszają serdecznie Eryk Szpruch.
Marcin Gazda.
Widzimy, że dzisiaj pogoda nie powinna spłatać nam figla. Kibice zostali wpuszczeni na trybuny zgodnie z planem i dosłownie pięć minut po tym, kiedy się rozpocząć. Często służą jednak temu, aby wyklarować kilka nowych nazwisk do pierwszej kadry, a przecież sezon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć już za pasem. My widzimy gorące przywitanie obu jedenastek. Dzisiaj kilka znanych twarzy w obu składach. Za chwilę przyjrzymy się temu bliżej, a to skład.
W dwudziestym roku to był dla niego fantastyczny czas, fantastyczny czas też oczywiście dla Hansiego Flicka oraz Bayernu Monachium. A tutaj przywitanie kapitanów zwraca uwagę na zmiany, które poczyniły się pod wodzą Hansiego Flicka. Trenowała ostatnio tam, gdzie trenują Marines, tak więc miejsce zobowiązywało. Wszystko łączy się w logiczną całość. A to już skład Milanu na dzisiejsze spotkanie. Widać to było w meczu City. W meczu z Realem Madryt zagrali trochę inaczej, mam wrażenie. Czekali na swoje szanse. Dobrze wyglądali w fazach przejściowych, tak samo jak zresztą w fazach przejściowych dobrze wyglądała Barca. I właśnie w zeszłym sezonie transfer definitywny za dwa i pół miliona euro. Dobrze atakuje wolne przestrzenie i jest bardzo wszechstronny.
A my patrzymy na akcję lewą stroną boiska. Ta piłka już wyłożona przez Rafaela Leao.
Który jest według hiszpańskich mediów raczej na sprzedaż, no i Sergi Dominguez.
Robert Lewandowski, strzał z naprawdę nastolatka, ale niewiele myślał tutaj polski napastnik rywala Clément Lenglet. Mówiłeś o tej jego niepewnej przyszłości w drużynie Barcelony. Niepewna jest także przyszłość Juliana Araujo, którego nie oglądamy w pierwszym składzie. Podobno nie przekonuje do siebie Hansa Dietera Flicka. Teraz Rafinha. Rafinha już blisko pola karnego. Rafinha. Strzał w tej minucie mamy trafienie, tym razem nie jako rezerwowy.
Milanu w tym meczu pod bramkę Ter Stegena. Pierwsze to był Leao, a teraz widzimy, co się dzieje po podaniu Pulisica. Sergi
Zagranie na prawą flankę. Tam jest dobrze dysponowany Samuel Chukwueze. Ucieka prawą stroną Saelemaekers. Alexis Saelemaekers ponownie pole karne. Oczycha na te piłki dośrodkowywane dziś asystenta. Jeszcze zgarnia futbolówkę Saelemaekers. Ponownie Pulisic. Samuel Chukwueze już na granicy pola karnego, ale wygarnięta ta piłka spod jego nóg. Błyskawicznie, bez zastanowienia Rafinha posyła ją w stronę.
i czas Robert Lewandowski w trakcie tego ataku.
Tym razem zagranie na lewą stronę. Nakręcony Milan, Rafael Leao.
To chyba było podanie, tak żeby Luka Jović dostawił wręcz nogę i
A wszystko zaczęło się od tego wybicia piłki przez Saelemaekersa prosto pod nogi Rafinhi. Ten odszukał Roberta Lewandowskiego i niemal dokładnie. Rafinha płasko, ale prosto w mur. Pulisic. Leão. Rafael Leão. Jak tym razem rozwiąże to Portugalczyk, wchodzi w pole karne. No i zerknął tylko na arbitra głównego, czy za chwilę nie zakończy się to wskazaniem na... Gündogan w stronę Rafinhi, nie ma chorągiewki w górze. Co zrobi Rafinha? Czeka na wsparcie, jest Robert Lewandowski. Piłka jednak głęboko do Gündogana. Teraz zmiana strony, podłącza się Alex Valle. Valle prawą nogą, Lewandowski! Nie ma piłki w siatce, ale ponownie Tomori. Czeka na ruch, wychodził tam między dwóch rywali Christian Pulisic i wściekał się, że nie otrzymał podania. Chukwueze, Chukwueze, strzał lewą nogą, a być może zagranie w stronę Pulisica z taką... Malik Thiaw, Loftus-Cheek i Tomori. Christian Pulisic, ale teraz potężnie trafiony piłką. Od razu arbiter pokazuje, aby pojawili się członkowie sztabu medycznego. Christensen, Casado, Gerard Martin, wszystko grane po ziemi. Rafinha tym razem tę piłkę podnosi. Lewandowski, ależ kapitalne, ależ fantastyczne zgranie Roberta Lewandowskiego. Ale jednak
Magicznych dotknięć piłki. Spalony też, nawet nie wiem, czy Robert Lewandowski był na spalonym. Aż szkoda, że tutaj pewnych spraw, jeżeli chodzi o spalonego, nie przypilnowali gracze Barca. A tymczasem odgryza się już Milan.
jeszcze raz Leão. W końcówce tej pierwszej połowy Rafa Leão. Casado, dalekie zagranie od razu z uruchomieniem tej prawej strony boiska. Pau Victor, Pau Victor i tym razem mija
Lewandowski w ostateczności nie spotkał się z piłką w polu karnym. Czy tam jeszcze po drodze któryś z obrońców Milanu jej dotknął? No nie.
Martin. Martin lewą nogą w pole karne. Pau Victor jeszcze tę piłkę podbija. Nie koniec akcji, ostatecznie wyjaśnia całą sytuację. W początku drugiej połowy i mamy dublet w wykonaniu Polaka.
Wysoki pressing to jest coś, co jeszcze poprawiło się.
To zagranie ze środka pola od Rafinhi. Pau Victor, delikatnie jeszcze ta piłka podcięta nad Malikiem Thiawem. No i nie zdążył Fikayo to.
Zawodnicy nieco inne, ale można powiedzieć, że zmiany niemalże jeden do jednego.
Teraz szansa na uderzenie zza pola karnego. A próbuje odpowiadać Milan po tym golu na dwa do dwóch.
Na siebie czekać Bennacer.
Bennacer i pierwsza obrona w wykonaniu golkipera Barcelony.
Czonym rywalem.
Jules Koundé, Koundé, on również się myli.
Ha! Go klepie.
Davide Calabria, tym razem
Czy do piłki poszedł Kim Junyent.
Junyent,
Chce wygrać. Skoro już dojechaliśmy do karnych.
Noah Okafor,
Tak, ktoś inny. Jednak nie, jednak Bernal.
Marc Bernal, pop
Zabiera się za strzelanie.
Kalulu,
Pudło! W karnych podchodzi. Teraz kolejny młody przy piłce.
Toni Fernandez lewą nogą,
Nam ciekawy mecz i emocjonujące rzuty karne.
Yasin Adli, Adli,
Ciężki czas. Zobaczmy, jak będzie teraz.
długi rozbieg, Vitor Roque, Vitor Roque, karnych.